Reklama. Jesień też może być piękna. Nie wierzysz? To zajrzyj do Galerii Siedlce i się przekonaj. Już teraz aż sto czterdzieści sklepów z radością zaprezentuje Ci najlepsze markowe produkty. Królować będą modne jesienne stylizacje. Do tego dojdą ceny, które polubisz, kolory, które właśnie trendują i produkty, które pozwolą Ci zrealizować fantazje, nie tylko odzieżowe. Zapraszamy, sto czterdzieści sklepów, wszystko w jednym miejscu. Sprawdź na galeria siedlce kropka p l.
Masz już pomysł na kolejne zakupy? Jak tak, to Allegro. A jak cenisz bezpieczne kupowanie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Kupujesz na spokojnie, co tylko chcesz, a w razie czego możesz liczyć na naszą pomoc. Allegro Protect zapewnia Ci bezpłatne wsparcie przez dwa lata po zakupie. Realizuj swoje pomysły i kupuj bez obaw na Allegro. Jak tak, to Allegro.
Tematem dnia jest ból ucha. Jak sobie z nim poradzić?
W aptekach jest wiele produktów, ale tylko Lix z lidokainą działa w dwie minuty.
Dwie minuty? Naprawdę?
Tak, dwie minuty i po bólu. Lix to jedyne krople do uszu z lidokainą, które działają dwutorowo. Glicerol zmniejsza obrzęk, a lidokaina błyskawicznie łagodzi ból ucha.
Czy Lix można stosować u dzieci?
Krople Lix można stosować nawet u maluszków od szóstego miesiąca życia. Lix. Błyskawiczna ulga w bólu ucha. Szukaj w aptekach. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Lix łagodzi ból oraz wspomaga leczenie stanów zapalnych ucha. Producent Emergofarm Spółka z o o S P K. Podmiot prowadzący reklamę Adamed Pharma S A.
W niedzielę dziesiątego listopada o godzinie dziesiątej w hali sportowej Zespołu Szkół numer jeden w Sokołowie Podlaskim przy ulicy Skłodowskiej dwadzieścia cztery odbędzie się turniej koszykówki Mistrzostwa Mazowsza do lat jedenastu o Puchar Zarządu Miejsko-Powiatowego Klubu Koszykówki w Sokołowie Podlaskim dwa tysiące dwadzieścia cztery. Partnerem głównym wydarzenia jest Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, Oddział Terenowy w Warszawie.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Wszystkie orzechy i bakalie Belbake. Aż pięćdziesiąt procent taniej, drugi tańszy produkt. A z kuponem Lidl Plus jajka ściółkowe Złota Nioska wielkość M lub L. Opakowanie dziesięć sztuk, dwadzieścia pięć procent taniej przy zakupie dwóch. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus.
Po reklamie.
dziesięć minut po dziesiątej, drodzy Państwo. Za kilka minut wieści z Sokołowa Podlaskiego, o czym słyszeliśmy już w wiadomościach. To będzie ciąg dalszej informacji po odwołaniu Marcina Celińskiego z funkcji dyrektora Sokołowskiego Ośrodka Kultury. Więcej na ten temat powie Kamil Skorupski.
Zmieniamy stronę.